Czy wiesz, że istnieją sekrety dotyczące pieniędzy, których bogaci ludzie po prostu nie chcą, abyś odkrył? Sekrety, których poznanie może na zawsze zmienić twoje życie finansowe. Dziś zdradzę 7 z tych sekretów. Niektóre mogą wydawać się proste, ale uwierz mi, robią różnicę między życiem pełnym ciągłych zmagań a prawdziwą wolnością finansową. Zanim zaczniemy, chcę, żebyś się zastanowił. Gdybyś mógł nauczyć się tych samych sztuczek, których używają milionerzy do budowania bogactwa, jak zmieniłoby to twoje życie? Pierwszą tajemnicą bogatego pana jest to, że sprawia, że pieniądze pracują dla niego. Podczas gdy większość ludzi zamienia czas na pieniądze, pracując od wschodu do zachodu słońca, bogaci inwestują. Inwestują pieniądze na różne sposoby, na przykład w akcje, nieruchomości i firmy. Sekret jest prosty. Zamiast polegać wyłącznie na wysiłku fizycznym, musisz nauczyć się sprawiać, aby pieniądze pracowały podczas snu. Pomyśl teraz razem ze mną, co robisz z zarobionymi pieniędzmi? Czy tylko je wydajesz, czy już wykorzystujesz je do pracy? Wyobraź sobie różnicę, jaką może to zrobić w twoim życiu. Drugi sekret polega na tym, że nie każdy dług jest zły. Może to zabrzmieć dziwnie, ponieważ większość ludzi nauczono, aby za wszelką cenę unikać długów. Ale bogaci wiedzą, jak wykorzystać dług na swoją korzyść. Wykorzystują pożyczone pieniądze do inwestowania w coś, co przyniesie zwrot, na przykład firmę lub nieruchomość generującą dochód. Zamieniają dług w narzędzia wzrostu. Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak mądrze wykorzystać dług? Może kupić coś, co dodaje wartość lub generuje dochód? Trzeci sekret polega na tym, że bogaci myślą na szeroką skalę. Podczas gdy wiele osób ogranicza się do tego, co według nich jest możliwe, bogaci marzą o wielkich rzeczach. Wiedzą, że aby osiągnąć świetne rezultaty, trzeba mieć ambitne cele i jasne strategie. Czy masz wystarczająco duże marzenia? A może zadowalasz się mniej, niż na to zasługujesz? Czwarty sekret polega na tym, że networking jest cenniejszy niż izolowany talent. Bogaci wiedzą, że sukcesu nie osiąga się w pojedynkę. Budują strategiczne relacje, łącząc się z wpływowymi ludźmi, którzy mogą otwierać drzwi i tworzyć możliwości. Kiedy ostatni raz zainwestowałeś czas w budowanie relacji, które mogą polepszyć twoje życie finansowe? Chłopaki, my tutaj, w kanale Gerando Akeza, mamy jasny cel: pomóc wam i wielu innym osobom osiągnąć dobrobyt finansowy i poprawić życie ich rodzin. Jeśli tak jak my wierzysz, że dzielenie się tą wiedzą może przemienić życie i chcesz nadal być narzędziem Bożego błogosławieństwa, zasubskrybuj kanał już teraz. Dzięki Twojemu wsparciu ta wiadomość dotrze do jeszcze większej liczby osób i razem możemy zmienić ich życie. Liczymy na Ciebie. Piątym sekretem jest siła procentu składanego, tak potężna, że Albert Einstein nazwał go ósmym cudem świata.
Aby zrozumieć, jak to działa, wyobraź sobie następującą sytuację. Zaczynasz od inwestowania 10 polskich monet miesięcznie w aplikację, która generuje odsetki składane. Na początku może się wydawać, że wzrost jest powolny, prawie nieistotny. Ale z biegiem lat zainwestowane pieniądze nie tylko rosną, ale także generują dochód z zarobków. Tworzy to efekt kuli śnieżnej, który z czasem może zamienić małe kwoty w fortuny. Sekretem bogatych jest wykorzystanie czasu jako największego sojusznika. Im szybciej zaczniesz inwestować, tym więcej czasu mają twoje pieniądze na wzrost i pomnażanie. Dlatego wielu milionerów już od najmłodszych lat wpaja nawyk inwestowania. Nawet niewielkie ilości mogą mieć ogromny wpływ, jeśli są stosowane konsekwentnie. Przykładowo, jeśli zainwestujesz 10 polskich monet miesięcznie przez 30 lat z roczną stopą zwrotu na poziomie 10%, zgromadzisz znacznie więcej niż tylko początkową zainwestowaną kwotę. To jest siła czasu połączona z odsetkami składanymi. Kolejną istotną kwestią jest regularność. Bogaci nie polegają na szczęśliwych okazjach ani dużych sumach pieniędzy, aby zacząć. Są konsekwentni. Co miesiąc przeznaczają część swoich zarobków na inwestycje korzystające z odsetek składanych, takie jak akcje, fundusze, a nawet inwestycje biznesowe. Magia dzieje się, gdy dochód zaczyna generować większy dochód, tworząc cykl wykładniczego wzrostu. Pomyśl o tym. Jak możesz uczynić nawyk inwestowania priorytetem w swoim życiu? Ale dlaczego tak wiele osób ignoruje ten sekret? Odpowiedź jest prosta. Brak cierpliwości. Procent składany działa jak maraton, a nie sprint. Na początku wyniki wydają się małe, prawie nieistotne. To powoduje, że wiele osób poddaje się zbyt wcześnie, zanim zobaczy owoce swojej cierpliwości i dyscypliny. Ale bogaci wiedzą, jak czekać. Rozumieją, że prawdziwa wartość procentu składanego pojawia się w dłuższej perspektywie, kiedy widoczny staje się wykładniczy wzrost. A teraz zastanówmy się, czy zacząłeś już inwestować? Jeśli nie, na co czekasz? Każdy dzień bez inwestowania pieniędzy w pracę jest dniem straconym w wyścigu o wolność finansową. Rozpoczęcie pracy nie wymaga dużych nakładów finansowych ani zaawansowanej wiedzy. Po prostu zrób pierwszy krok, choćby najmniejszy, i bądź konsekwentny. Wyobraź sobie, gdzie będziesz za 10, 20 lub 30 lat, jeśli zaczniesz teraz. Czy chcesz przegapić tę okazję? Zanim porozmawiamy o szóstej tajemnicy, proszę o pozwolenie na coś, co może zmienić Twoje życie finansowe. Wierzymy, że można szybko się wzbogacić i dlatego oferujemy ekskluzywny e-book, w którym znajdziesz sekrety osiągnięcia bogactwa w zaledwie 6 miesięcy. Kliknij link w pierwszym komentarzu, aby zabezpieczyć swój, ale pospiesz się, ponieważ liczba sztuk jest ograniczona.
Nie przegap tej okazji, aby zrobić pierwszy krok w stronę swojego sukcesu. Szósty sekret polega na tym, że bogaci ludzie kontrolują swoje emocje związane z pieniędzmi. Nie wydają pieniędzy pod wpływem impulsu ani ze względu na status. Każda decyzja finansowa opiera się na logice i analizie z naciskiem na długoterminową perspektywę. Czy twoje decyzje finansowe są racjonalne czy emocjonalne? Wiele osób popełnia błąd, podejmując impulsywne decyzje finansowe, takie jak wydawanie nieplanowanych zakupów lub inwestowanie w możliwości, które wydają się zbyt piękne, aby mogło być prawdziwe. Emocje takie jak strach, chciwość i chęć pokazania statusu społecznego mogą prowadzić do katastrofalnych decyzji finansowych. Z drugiej strony bogaci zawsze skupiają się na tym, co jest mądrzejsze na dłuższą metę. Wiedzą, że wydawanie pieniędzy pod wpływem impulsu może zapewnić chwilową przyjemność, ale ostatecznie skutkuje brakiem środków i trudnościami finansowymi. Wręcz przeciwnie, wolą odkładać gratyfikację na później i podejmować racjonalne decyzje finansowe, które w dłuższej perspektywie przynoszą znacznie większe rezultaty. Teraz pytanie brzmi, czy kontrolowałeś swoje emocje związane z pieniędzmi? A może podejmowałeś decyzje finansowe bardziej w oparciu o emocje i potrzebę natychmiastowej satysfakcji? Zaczynając podejmować bardziej racjonalne decyzje skupione na celach długoterminowych, będziesz na dobrej drodze do osiągnięcia solidnej stabilności finansowej. Na początku może to być trudne, zwłaszcza że społeczeństwo nieustannie zachęca do konsumpcji i poszukiwania statusu. I w końcu dochodzimy do siódmej tajemnicy bogatych. Nigdy nie przestają uczyć się o pieniądzach. Jest to jeden z głównych powodów, dla których stale się rozwijają i pozostają na szczycie. Podczas gdy wiele osób wierzy, że zdobywanie wiedzy o finansach to coś, co robi się raz w życiu, lub że można przerwać naukę po osiągnięciu pewnego poziomu sukcesu, bogaci wiedzą, że świat finansów stale się rozwija. Cały czas pojawiają się nowe możliwości, a ci, którzy nie kształcą się stale, pozostają w tyle. Wiedzą, że edukacja finansowa nie ma końca i że ciągłe uczenie się jest niezbędnym kluczem do utrzymania wolności finansowej. Mówiąc o zdobywaniu wiedzy o pieniądzach, większość ludzi myśli tylko o technikach lub strategiach inwestycyjnych pozwalających na wzrost pieniędzy. Jednak bogaci rozumieją, że edukacja finansowa wykracza daleko poza to. Starają się uczyć o zachowaniach, nawykach, psychologii pieniędzy, a nawet o tym, jak handlować, zarządzać ryzykiem i identyfikować możliwości, zanim staną się popularne. Zawsze czytają książki uznanych autorów, uczęszczają na seminaria, słuchają podcastów, biorą udział w kursach, a nawet nawiązują kontakt z mentorami, którzy rzucają im wyzwanie, aby inaczej myśleli o swoich finansach.
Zamiast czekać, aż pojawią się możliwości uczenia się, aktywnie i celowo je wykorzystują. Najciekawsze jest to, że edukacja finansowa nie musi być skomplikowana i niedostępna. Wraz z pojawieniem się internetu możliwa jest nauka w przystępny i praktyczny sposób, z dowolnego miejsca na świecie. Istnieje niezliczona ilość platform, takich jak kursy online, seminaria internetowe, a nawet grupy dyskusyjne, na których można dzielić się wiedzą. Bogaci wiedzą, że nauka jest dostępna dla każdego, ale konieczne jest posiadanie odpowiedniego nastawienia, aby szukać, przyswajać i stosować zdobytą wiedzę. Wiedzą, że wiedza to jedna z niewielu rzeczy, których nikt nie może ci odebrać i że im więcej się nauczysz, tym lepiej będziesz przygotowany do podejmowania mądrych decyzji finansowych. Pozostaje pytanie, co zrobiłeś, aby kształcić się finansowo? Jeśli chcesz osiągnąć niezależność finansową i podążać ścieżką bogatych, niezwykle ważne jest, aby edukacja finansowa stała się stałym priorytetem w Twoim życiu. Nie oznacza to, że musisz spędzać wiele godzin dziennie, ale oznacza to, że powinieneś zaangażować się w naukę czegoś nowego, gdy tylko jest to możliwe. A gdyby tak wygospodarować godzinę w tygodniu na przeczytanie książki o finansach lub wysłuchanie podcastu o tym, jak pomnażać pieniądze? A może wziąć udział w internetowym wydarzeniu inwestycyjnym? Sekretem jest konsekwencja i chęć rozwoju każdego dnia. Prawda jest taka, że wiele osób wciąż czeka na właściwy moment, aby zacząć uczyć się o tym, jak pieniądze przyjdą. Wierzą, że pewnego dnia będą mieli czas lub pieniądze na kontynuowanie tej edukacji. Jednak moment nigdy nie jest idealny, a możliwości uczenia się nigdy nie pojawiają się same. Jeśli będziesz biernie czekać, aż edukacja finansowa przyjdzie do ciebie, pozostaniesz w tyle, podczas gdy bogaci będą zawsze przed tobą, zdobywając nową wiedzę i dostosowując się do zmian rynkowych. Na co więc czekasz, aby zacząć? Wiedza jest największym atutem, jaki możesz posiadać. Nie zostawiaj na jutro tego, czego możesz się nauczyć już dziś i już teraz zacznij przekształcać swoją przyszłość finansową. Czy widzisz, jak te strategie, które dla większości wydają się prawie niedostępne, mogą faktycznie zostać zastosowane przez każdego, kto chce zmienić swój sposób myślenia? Duża różnica między bogatymi polega nie tylko na tym, ile zarabiają, ale także na tym, co robią z pieniędzmi. Podczas gdy wiele osób koncentruje się na tym, jak wydawać, skupiają się na tym, jak się pomnażać. To prowadzi nas do ważnego punktu nastawienia finansowego. Nie ma sensu znać tych sekretów, jeśli nie zmienisz sposobu, w jaki postrzegasz pieniądze. Zastanów się przez chwilę, czy postrzegasz pieniądze jako narzędzie, czy jako problem. Jeśli twoja opinia o nim jest negatywna, postęp będzie trudny. Bogaci wiedzą, że pieniądze dobrze zarządzane mogą zapewnić wolność, możliwości i bezpieczeństwo. Na przykład jednym z najpotężniejszych nawyków bogatych ludzi jest tworzenie wielu źródeł dochodu. Jest to coś, co większość ludzi ignoruje. Są uzależnieni od tylko jednego źródła dochodu, zwykle pracy, przez co są bezbronni.
Gdybyś dziś stracił pracę, jak długo byłbyś w stanie utrzymać swój standard życia? Bogaci ludzie nigdy nie wkładają wszystkich jajek do jednego koszyka. Inwestują w różne obszary. Akcje, nieruchomości, biznes, a nawet w edukację, aby zdobyć nowe umiejętności, które mogą generować więcej pieniędzy. A oto ciekawostka. Nie musisz być milionerem, aby zacząć dywersyfikować swoje dochody. Małe kroki mogą z czasem prowadzić do dużych zmian. Porozmawiajmy teraz o czymś, czego wielu unika – osobistej kontroli finansowej. Bogaci wiedzą dokładnie, na co trafia każdy grosz ich pieniędzy. Planują, ustalają budżety i przede wszystkim wydają mniej niż zarabiają. Wydaje się to proste, ale ile znasz osób, które faktycznie to praktykują? A oto praktyczna wskazówka. Zacznij zapisywać wszystkie swoje wydatki. Zgadza się każda polska moneta, która wyjdzie z twojej kieszeni. Kiedy widzisz, dokąd idą pieniądze, łatwiej jest określić, gdzie możesz ograniczyć nadwyżki i skierować więcej na inwestycje. Kolejną zasadniczą kwestią jest to, że bogaci mają długoterminową wizję. Nie martwią się tylko tym, co mogą zarobić dzisiaj, ale myślą o przyszłości. Inwestując wiedzą, że zwrot nie będzie natychmiastowy, ale warto poczekać. A tego wielu nie może zrobić, bo kieruje się pośpiechem i natychmiastowością. Ale pozwól, że cię zapytam. Czy myślisz o swojej przyszłości finansowej? Co robisz dzisiaj, aby zapewnić sobie stabilność i bezpieczeństwo za 5, 10 lub 20 lat? Częstym błędem, który uniemożliwia wielu osobom dalszy rozwój, jest myślenie, że na początek potrzebują dużo pieniędzy. Tak naprawdę sekret polega na tym, aby zacząć od tego, co masz. Nawet niewielkie kwoty mogą zamienić się w coś znaczącego, jeśli zastosuje się odpowiednie zasady. A skoro mowa o składaniu wniosku, oto praktyczny przykład. Załóżmy, że oszczędzasz 5 polskich monet tygodniowo. Wydaje się, że to niewiele, prawda? Ale pod koniec roku będziesz mieć 260 monet. Jeśli kwota ta zostanie zainwestowana w coś, co przynosi odsetki składane, zacznie ona rosnąć wykładniczo. Bogaci ludzie rozumieją tę zasadę i codziennie wykorzystują ją na swoją korzyść. Czas jest twoim największym sprzymierzeńcem lub największym wrogiem. Im szybciej zaczniesz stosować te sekrety, tym większy będzie to wpływ na twoje życie finansowe. Ale im dłużej to odkładasz, tym trudniej będzie osiągnąć wolność, której pragniesz. Pokażę ci, jak to działa w praktyce. Wyobraźcie sobie dwie osoby. Jedna zaczyna inwestować w wieku 20 lat, druga dopiero w wieku 30 lat. Obie inwestują miesięcznie tę samą kwotę, powiedzmy 100 polskich monet, i osiągają tę samą roczną stopę zwrotu na poziomie 10%.
Zanim osiągną 60. rok życia, ci, którzy zaczęli wcześniej, zgromadzą prawie dwukrotnie większy majątek. Dzieje się tak, ponieważ czas wzmocnił działanie odsetek składanych. A teraz najważniejsze pytanie. Ile czasu zmarnowałeś, nie znając tych tajemnic? Nie oznacza to, że jest już za późno, aby zacząć, ale raczej, że każdy dzień oczekiwania może cię kosztować w przyszłości. Kolejną kluczową kwestią, którą rozumieją bogaci, jest siła reinwestycji. Nie zadowala ich samo zwycięstwo. Biorą zyski i inwestują je ponownie, tworząc efekt kuli śnieżnej. To jak sadzenie drzewa. Zamiast od razu zbierać owoce, czekają, aż drzewo urośnie, stanie się większe i w przyszłości wyda jeszcze więcej owoców. To prowadzi nas do delikatnego punktu – dyscypliny finansowej. Jednym z największych wyzwań stojących przed tymi, którzy chcą się wzbogacić, jest oparcie się pokusie wydawania pieniędzy na rzeczy, które przynoszą chwilową przyjemność. Bogaci rozumieją, że wolność finansowa wymaga poświęceń w teraźniejszości, aby przynieść rezultaty w przyszłości. A teraz wyobraź sobie, jeśli mógłbyś ograniczyć niepotrzebne wydatki zaledwie o 10% miesięcznie, ile pieniędzy mógłbyś zaoszczędzić i zainwestować w ciągu jednego roku? A co by było, gdybyś robił to przez 10 lat? Wpływ byłby ogromny, nie sądzisz? Co więcej, bogaci nigdy nie przestają szukać możliwości rozwoju. Wiedzą, że świat jest pełen możliwości dla tych, którzy chcą się uczyć i działać. Przykładem tego jest rynek cyfrowy, który dziś oferuje sposoby zarabiania pieniędzy, które nie istniały jeszcze kilka lat temu. Niezależnie od tego, czy sprzedają produkty, tworzą treści, czy inwestują w nowe technologie, zawsze wyprzedzają konkurencję, badając trendy i wykorzystując odpowiedni moment. A mówiąc o trendach, czy zauważyłeś, że większość ludzi woli podążać za tym, co bezpieczne i konwencjonalne? Bogaci myślą inaczej. Analizują ryzyko, ale nie boją się podejmować odważnych decyzji, gdy widzą dobrą okazję. Tym się wyróżniają i tworzą zalety, których większość ludzi nawet nie zauważa. Oto ważna refleksja. Czy jesteś gotowy opuścić swoją strefę komfortu, aby osiągnąć swoje cele finansowe? To często odróżnia sukces od przeciętności. Kolejnym aspektem bogatego mistrza jest kontrola emocjonalna w ryzykownych sytuacjach. Na przykład na rynku finansowym, kiedy wszyscy wpadają w panikę i sprzedają, kupują. Kiedy wszyscy kupują w euforii, sprzedają. Ta zimna i wyrachowana postawa pozwala im wykorzystać możliwości, które pozostają niezauważone przez tych, którzy działają tylko pod wpływem impulsu. A oto jeszcze jeden sekret. Rozumieją, że porażka jest częścią procesu. Podczas gdy większość ludzi poddaje się przy pierwszej trudności, bogaci postrzegają błędy jako naukę. Dostosowują swoje strategie, poprawiają błędy i idą dalej. Pomyśl o tym, ile razy poddawałeś się z czegoś, bo bałeś się porażki?
A gdyby kontynuował, gdzie mógłby teraz być? Jedną z największych broni bogatych jest ciągła edukacja finansowa. Wiedzą, że świat ciągle się zmienia i że trzeba być zawsze na bieżąco, aby wykorzystać najlepsze możliwości. Książki, kursy, mentorzy, doświadczenia – wszystko to jest częścią arsenału, którego używają, aby pozostać na szczycie. A teraz bezpośrednie pytanie, kiedy ostatni raz inwestowałeś w naukę czegoś nowego o finansach? Czy czekasz na idealny moment lub idealne pieniądze? Prawda jest taka, że teraz jest właściwy czas, a każda inwestycja w wiedzę zawsze będzie najcenniejsza. Chcę, żebyście zastanowili się nad wszystkim, co zostało powiedziane. Czy jesteś gotowy, aby zacząć stosować te sekrety w swoim życiu? A może pozwolisz, aby czas mijał i nadal podążał tą samą ścieżką, która nie przynosi oczekiwanych rezultatów? Czas zacząć już teraz. Nie zostawiaj tego na jutro. Nie zapomnij zapoznać się z naszym e-bookiem Generowanie Bogactwa, dostępnym w przypiętym komentarzu, z praktycznymi strategiami osiągnięcia bogactwa w zaledwie 6 miesięcy. Jeśli wskazówki zawarte w filmie Ci pomogły, zasubskrybuj kanał, aby uzyskać więcej treści o finansach, takich jak film, podziel się swoimi celami w komentarzach i wyślij tę treść do osób, które również mogą na tym skorzystać. Chcę wiedzieć, jak zastosujesz te sekrety i pójdziesz z tobą w stronę wolności finansowej. Do następnego razu!